No, no! Ło! Uciekaj, biegnij! Biegnij! O kurwa, drugi!
Dobra, gościu, słuchaj. Słuchaj, widzisz tego tutaj Tomasza na dole? On tu dalej z nami jest. On nam ostatnio ugrał grę.
To jest Kazik, a nie Tom.
To jest Kaźmierz. Kaźmierz, dobra. To tego.
Kazik.
Lecimy na to samo miejsce, czy jak? Dobra, tam klikaj, co tam jest. Ja tam kupię tutaj.
No to musisz wybrać, czy tak. Chyba. Bo nie wiem, czy wybieraliśmy, czy
Dobra, wystartowałeś? Startuj. Lecimy.
nie mogłem, bo zbugowało.
Dobra, to tego. Czy chcesz być dzisiaj wojownikiem Gwiezdnej Floty, czy nie?
Ja jestem cały czas wojownikiem Gwiezdnej Floty.
No dobra, no to chodź, chodź, bo kupiłem ci szpadel, będziesz bił ze szpadla.
Dobra?
Ojeju, ty, to jest to, ojeju, to jest ta mapa tajna taka.
Ej, ale słyszymy się normalnie.
No słyszymy, a czekaj, czekaj, stój, stój tam, stój tam, zobaczymy, jaki jest zasięg tego. O. No i to już się nie słyszymy. O. Ty, ale się echo odbija.
Ty no. Kurwa, paj. Gdzie to wylądowało?
Tu, pa, pa, pa. Jo.
Ło! Jak to się gada?
Ej, ej, ej. Musisz włączyć pod Q. Masz?
A to ma baterię? Ma! Chyba.
O kurde, chłopie.
Śliski jaszcząb do korzenia. Zgłoś się.
Korzeń zgłasza się, zgłasza się.
Czekaj, bo ja gadałem na dwóch tych. Jeszcze raz. Śliski jaszcząb do korzenia.
Korzeń zgłasza się.
Dobra, idę.
Dobra,
Kurde, ale trzeba baterii pilnować.
musimy iść do wejścia. Wyłącz na razie, nie trać baterii. Ty, a ty latarkę wziąłeś? Jeden będzie walczył, drugi będzie świecił. W sumie mogłem wziąć nam po latarce w sumie. Zamiast szpadla.
To masz latarkę.
Bo nie będziemy mieli miejsca w sumie w plecaku. Dobra, musimy grać z walkie-talkie latarką, nie ze szpadlem, bo jak chcemy się rozdzielać, no to każdy z nas musi mieć światło i no. Dobra. Marian?
O, jest echo normalnie.
Uuu! Dobra, słuchaj. Marianie, tego. Rozdzielimy się. Ja pójdę na lewo, bo tam jest światło. Ty idź gdzieś też na wprost, bo tam widzę światło. Jak coś, to słyszymy się na walkie-talku.
Dobra, idę prosto.
Włącz walkie-talkie dopiero jak będziesz tam na końcu tego pokoju swojego i czekaj na mnie.
Jak się skanowało? A prawie.
Halo, słyszysz mnie? Korzeń do jaszcząbia.
Halo, madam. Śliski jaszcząb odpowiada. Słyszysz mnie?
Znalazłem kluczyk, jakbyś miał jakieś drzwi.
Szkoda, że ta bateria tak schodzi.
No, nie schodzi tak szybko. Ona schodzi tylko jak się gada, więc może być włączone chyba.
Aha, no, to dobrze.
Dobra, lewe drzwi sprawdzone, prawe też, nic tu nie ma, idę do ciebie. Mam kluczyk. Nie wiem, czy znalazłeś coś, co można otworzyć.
No to jeszcze nie byłem.
Kurde, powiem ci, że nie mam miejsca <laughs> przez ten kluczyk. Powinno być coś do zwiększenia ekwipunku. Trzeba zobaczyć, czy nie mamy czegoś takiego.
O kurde, i klucz.
Ty, lustereczko! Nie, to lupa. Nie, lusterko. Co to jest? Nie, lupa.
Jakieś, nie wiem. Chyba lusterko.
Lupa.
Magnifying glass, no to chyba lub.
Dobra, to chodź może, bo tu chyba nic nie ma. Więc i tak, i tak musimy wrócić, a tam były drzwi, więc do wyjścia i przy wyjściu zostawimy przedmioty i pójdziemy dalej.
<laughs> Ty byłeś na...
Tak na prawo byłem, tam nic nie ma. Tutaj możemy iść. Coś biega? Za nami! Nie, gdzie?
Co?
No coś tu biegało, gdzie to biegało? Nie, to mały ten, no mały kumpel, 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 ty, klucz.
O kurde, ty... Czekaj, czekaj, czekaj!
Idę po klucz. Pa, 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 pa.
Ty przebiegł po mnie, daj mu coś, daj mu coś.
On klucza nie chce. Ty wziął klucz, wziął klucz.
Gdzie?
Wziął. Gdzie on poszedł?
Na prawo, znaczy tam na lewo chyba przez kol.
No nie no, to tamto nie idziemy.
Serio, wziął klucz?
No wziął klucz. Dobra, chodź, idziemy dalej.
Mówię, że kum.
O, klucz!
No.
O, i zamknięte drzwi, pa. Pyk, otwieram. O, i serwerownia. Uważaj na sufit.
Idziemy po nowego RTX-a.
Nie, no nic tu nie ma, ty. Czyli co, musimy chyba tam przeskakiwać. Pytanie, czy chcemy ryzykować. Skakaniem.
Prezent!
Co? O, otwierasz?
Otworzy?
Czekaj, to może ja odejdę, bo ja mam wrażenie, że to będzie wybuchać.
Otwier...
O!
Uuu!
Browce! Bierz! Dobra, to możemy wyjść i kolejny dzień może.
Ale musisz mnie eskortować.
Wychodź, wychodź.
O! O kurde!
Ja nie mam mu co dać. Nie dawaj mu browarów!
Może piwo chcę po prostu się napić.
Pieniądze są! 63! Idziemy, chodź. Kurde. No on tam skacze i tak, to ciężko będzie.
Mamy dużo chyba, nie?
No mamy 197, potrzebne 220.
Aha, to musimy jeszcze iść.
No możemy wrócić i pójść na kolejny ten, bo to tam trzeba skakać, a my możemy spać.
Ale jest ósma, potwory będą.
Oj, to dawaj, ciemno się robi. To dawaj, idziemy, chodź, chodź.
Nie ma miejsca na wszystko.
A, no to czekaj, ja wezmę. Dobra, spadamy. Mam włączoną.
Dobra, ja znajdę drogę drugą. Jest okrężną, poczekaj.
Słyszysz mnie teraz, czy nie?
Musisz mówić przez krótkofalówkę. No, no! Ło! Uciekaj, biegnij! Biegnij! O kurwa, drugi!
Kurde, łaj mi umarł, słuchajcie. I teraz nie ma kto mi śpiewać w takich ciężkich sytuacjach jak teraz. Jak ja mam się przedostać do domu? O! Nie! Statek! Nie! No nie, no musiałem butelkę i zostawić. Przeżyłem, ale butelki musiałem zostawić. Nie wierzę, nie? Yeah. Wyniosłem tylko 38. Czaisz.
Kurde, ale mi wyskoczył tam potwór, nie? Jeden i był drugi.
Dobra.
I nie mam, kurde, mu krótkofalówki.
Ja ci kupię. Te potwory da się unikać, jak będziesz sobie chodził na kucku. Nic ci nie zrobią.
Myślisz to samo co ja?
Co? Nie wiem. Dobra, czekaj, wiesz co? Go się bierze do plecaka czy do rąk?
Do rąk chyba, ale to zrobimy na koniec, jak będziemy wracać z itemami.
Dobra. Ale może już tego nie być.
Nie no, będzie.
A to 124 kosztuje.
No bo te pszczoły nam nie pozwolą wyjść.
A jak się zamkniemy w środku? To one nie odlecą? Po prostu?
Nie wiem.
Może spróbuję, co?
Dobra.
Ty czy ja? To ja będę stał przy drzwiach, a ty tu wskoczysz. Dawaj! Do środka! Ej no, puść to! No ty stary, no nie da się tego puścić. One wleciały do środka, czaisz?
Przykleiły się.
No, pa, pa, pa.
Znowu tego... No,
O co tu chodzi?
Dopiero przylecieliśmy. Ty, drzwi puszcza.
No, one tam trzymają przez jakiś czas tylko. No, przebiegnij.
Biegnij zaraz za mną.
Dobra, no. Mam. Zamknąłem.
Kurwa!
Żyjesz? Otworzyć ci drzwi? Odleciały chyba. Jednak nie. Ty, poleciały chyba. Nie, dalej gdzieś tu latają. Dobra, ja mam pomysł. Ja może ten rój dam jakoś blisko wejścia i pójdę, spróbuję coś znaleźć i może uda się to ugrać jeszcze, co? Dobra, trzeba się pośpieszyć, kurde. I znaleźć jakieś fanty, bo tam mamy 131, tam potrzebujemy 220. No jak znajdziemy dobre fanty... O cholera, one tam latają wściekłe. Lecą do mnie? Co to było? Co jest? No nic, no to zaczynamy od początku w takim razie, no.
Bo jak nie żyjesz, to możesz mówić.
A, no tak. To zaczynamy od początku.
Tam coś z ziemi wyszło.
Stary, ja słyszałem takie...
Ja też.